Dzień dobry Państwu. Dzisiaj chciałem powiedzieć swoje zdanie na temat, co powinni zrobić sportowcy, którzy obecnie uczestniczą w tych Igrzyskach Olimpijskich we Francji. Uważam, że sport to jest taka dziedzina, do której nie powinna przyjść polityka, ale jednak polityka przyszła do sportu. Nie to, że przyszła polityka, to przyszła też ideologia. Ideologia lewacka, już nie będę jej określał, bo to różne algorytmy tu działają. Według mnie sportowcy, którzy się poczuwają zniesmaczeni, obrażeni, powinni po prostu wyjechać z Francji, niezależnie od kosztów tych decyzji. Powinni zachować się z godnością, bo tego oczekuje świat, znaczy tego pewnie oczekiwał Pan Bóg, żeby ci ludzie przyznali się do pewnych wartości, do tego, czego kochają, czego szanują, jakie jest ich stanowisko. Także uważam, że tutaj najwłaściwsze zdanie, najwłaściwsza decyzja to byłoby opuszczenie tych igrzysk. A druga, że tak powiem, sprawa, to uważam, że świat, Amerykanie to już dawno robili, bo wiedzieli, że z Francuzami <laughs> nigdy im nie będzie po drodze, bo to państwo nie to, że ateistyczne takie, to tam jest państwo perwertów, dewiantów, innych zboczeń, to jest, którzy jeszcze są dumni z tego. Także jest to państwo zepsute totalnie. Amerykanie olewali już przez wiele czasu. Fakt, że Francuzi też nie kochali Amerykanów, to jest druga sprawa. Ale do czego zmierzam? Uważam, że Francuzi może spotka to wielu niewinnych ludzi, ale według mnie oni powinni być sekowani w każdym miejscu na świecie. Ci, co się przyznają do Francji, tak jak do państwa rzymiańskiego mordującego tam ludzi tam w pewnej tam strefie, powinni, tak powiem, być ludzie sekowani, trzeba tych ludzi izolować. Tak samo Francuzów, jak i jednych, i drugich. Trzeba ich izolować, bo to jest po prostu, to są trendowaci, którzy niosą ten trąd demoralizacji po całym świecie. Kwestia z tego, że tutaj no faktycznie są, ja też jest taki Hugo Jacomet, który tam przedstawia te trendy mody, tak bardzo dosyć mądry. To jest Francuz, który nie chciał w tym środowisku takich tych zboczeńców tam siedzieć i on tam ożenił się z taką Amerykanką, córką pastora, nawrócił się na wiarę i taki widać, że jest w porządku facet, ale generalnie on powinien zabrać głos i w tej chwili ci, co nie zabierają głos, to podwójnie tracą, są podwójnie winni francuskiej demoralizacji, francuskiego bydła. Dlatego uważam, że Francuzów trzeba izolować, każdego Francuza w tym świecie, na świecie. Po prostu Francuz to jest coś gorszego, jaki odpad społeczeństwa.
Proszę Państwa, teraz muszę powiedzieć coś ze swojej działki, no bo Państwo mnie znają, że kocham piłkę nożną, uwielbiam. No oczywiście moim zespołem to nie jest żadna Legia albo ktoś innego, bo to jest, już tak się wyleczyłem z tych polskich zespołów, bo to nie dość, że nie potrafią grać, ale nie mają żadnych ambicji. Ale moim zespołem jest Real Madryt. I tu jest ten, proszę Państwa, jest problem, że Mbappé, jak moi znajomi nazywają go NBP, NBP, który tam przyszedł z Francji, to jest taki chyba raczej bardziej muzułmański ten piłkarz, ale najlepszy na świecie. Został zakupiony kupę kasy, ale jednak jak mówię, Real Madryt, muszą Państwo zobaczyć, że jest to drużyna na wskroś taka chrześcijańska, katolicka, bo jak jakieś mają sukcesy, to jadą później z tymi pucharami, z tymi trofeami do papieża, dziękują, spotykają się. Także taka czarna, nie dość, że muzułmanie to już pół biedy, bo ja tam mi religia nie przeszkadza. Ale kwestia jest tego Francuz. <laughs> Francuz, który uważa, że te igrzyska jest coś pięknego, coś wspaniałego, wychwala ich. Proszę Państwa, jeżeli on wychwala to bydło szkalujące religię katolicką, chrześcijan na świecie, jeżeli on go wychwala, proszę Państwa, on nie pasuje. Uważam, że on tam specjalnie kolegów też nie znajdzie. Ja to nie mówię, że oni tam wszyscy chodzą codziennie do kościoła i w ogóle, ale on pod względem kulturowym, pod względem moralności według mnie odstaje i będzie, że tak powiem, na aucie. Pewnie Real Madryt będzie myślał, jak się go pozbyć z czasem, bo jednak jak mimo Polacy tego może nie zrozumieją do końca, ale żeby wygrywać mecze, to musi być właściwa atmosfera. Zawodnicy muszą siebie lubić, szanować, bawić piłką, ale oni muszą się po prostu w jakiś sposób czuć taki związek i to bliski związek. W Polsce nie ma ani w klubach, ani w reprezentacji, dlatego jesteśmy najgorsi z najgorszych. Także tutaj możemy wygrać z Nepalem, Wyspy Łowcze albo jakiś tam, nie Andora czy Angola, to już jest za wysokie progi. No, nie wiem, co jeszcze, kto jest gorszy od Wysp Łowczych albo Nepalu. Nepal, Pal. No nie wiem. To na tyle, pozdrawiam was, hasta la vista.